Szanowny panie marszałku, Donald Tusk znowu nie przyszedł. Nie przyszedł 1 sierpnia. Nie było go, gdy Polska oddawała cześć powstańcom warszawskim. Nie było go, bo tak jak pisał, polskość wywołuje u niego odruch buntu. Nie było go 1 marca, gdy oddawaliśmy cześć żołnierzom wyklętym mordowanym przez Rosjan i Sowietów. Nie było go 10 kwietnia, nie było go 3 maja, nie było 11 lipca, gdy oddawaliśmy hołd Polakom zamordowanym przez Ukraińców. Tusk nie jest z Polakami, Tusk jest przeciw nam. To człowiek Berlina, człowiek, który odwraca się plecami od polskiej historii, bo jego lojalność leży gdzie indziej. Pokazał to również w sprawie należnych Polsce reparacji. Dla Polaków to zdrada, dla niego plan polityczny. Tusk 1 sierpnia nie znalazł nawet chwili, żeby uczcić ofiary niemieckich zbrodni, nawet wpisem na mediach społecznościowych. 200 tysięcy wymordowanych Polaków bez pamięci premiera, namiestnika.
Dziękuję bardzo.